Subskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Gość Radia siedem.
Gość Radia siedem przy mikrofonie Urszula Adamczyk. Dzisiaj w studiu jest ze mną posłanka Anna Cicholska z Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry.
Dzień dobry, pani redaktor, i witam serdecznie wszystkich radiosłuchaczy Radia siedem.
Pani poseł, udaje nam się ostatnio częściej spotykać, żeby komentować i rozmawiać o sprawach bieżących. Kilka tematów z poprzedniego tygodnia, z, z tego tygodnia, kilka tematów, o których już mówiliśmy w naszych serwisach informacyjnych, ale do których jednak mimo wszystko chciałabym wrócić. Taka pierwsza sprawa, Fundusz Dróg Samorządowych. Informowaliśmy naszych słuchaczy, że gminy i powiaty z naszego regionu otrzymały dotacje, dofinansowanie, znaczne dofinansowanie na remont dróg, dróg potrzebnych, dróg ważnych. Kilka milionów przybędzie w powiatach, między innymi mławskim, ciechanowskim, prawda, i żuromińskim.
Szanowni Państwo, Fundusz Dróg Samorządowych to jest najlepszy program, jaki można było sobie wymarzyć po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Dla mnie, przewodniczącej Komisji Finansów i dawnego samorządowca, no jest to coś pięknego, gdzie z wielkim entuzjazmem w tej chwili zachęcam gminy do realizacji tego programu. W ramach Funduszu Dróg Samorządowych gminy i powiaty z województwa mazowieckiego otrzymają ponad sto dwadzieścia cztery i sześć dziesiątych miliona złotych na budowę lub też modernizację stu dwudziestu dwóch i pięć dziesiątych kilometra dróg. Jeżeli chodzi o Ciechanów, to na drogę powiatową otrzymano wsparcie Klukowo-Świerkowo. W powiecie żuromińskim nastąpiła przebudowa drogi powiatowej w miejscowości Bądzyń. W gminie Stupsk przebudowano drogę gminną w miejscowości Stupsk. W gminie Żuromin otrzymano środki na budowę ulicy Mazowieckiej. Szanowni Państwo, jest to ogromne wsparcie dla tych gmin. Zachęcam samorządowców z naszego terenu, aby interesowali się tym programem, bo to jest wstęp do dalszej części finansowania z budżetu państwa. Jest to dobry program, ponieważ również włączyło się Ministerstwo Obrony Narodowej, jak również spółki Skarbu Państwa. Samorząd może otrzymać wsparcie nawet do osiemdziesięciu procent. Zależy to od mm, zamożności danego samorządu. Zazwyczaj skupiamy się na pięćdziesiąt z naszego, z naszej strony, a pięćdziesiąt procent samorządy. Jednak bardzo proszę, a, a żebyście Państwo dobrze wypełniali wnioski pod względem formalnym i na pewno te samorządy, które złożą wnioski, dobrze je umotywują, zachowają wszystkie parametry, otrzymają takie wsparcie, a w następnym rozdaniu tych pieniędzy będzie, będzie znacznie więcej.
To apel do samorządowców, którzy przygotowują te wnioski, ponieważ wnioski o, o dotacje mogą starać się tak bezpośrednio e, gminy, miasta lub e, powiaty. U nas, z tego co kojarzę, większość tych projektów, o których pani wspomniała, które pani wymieniła, otrzymały pięćdziesięcioprocentowe dofinansowanie. Chyba od przyszłego roku już można się starać o to osiemdziesięcioprocentowe będzie, prawda?
Tak, jak najbardziej.
Mhm. I wszystkie te...
No to, co wymieniłam, pięćdziesiąt procent dofinansowania.
Tak. I wszystkie te projekty będą realizowane, muszą być zrealizowane w tym roku, prawda?
Tak, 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 tak.
Mhm. Więc to też chyba dobra informacja dla naszych słuchaczy, e, ponieważ no, są to drogi, tak jak mówiłyśmy, potrzebne i drogi, o remonty których gminy, między innymi w miejscowości Stupsk, ulica Konopnickiej, z tego co kojarzę, już od kilku lat gmina próbowała zdobyć dofinansowanie na ten cel.
I cieszę się bardzo, pani redaktor, że się udało. Myślę, że to jest przedbieg do następnej realizacji.
A jak, w, a jak wójt się cieszy. Zgadza się, tym bardziej, że z tego co wiem, wójt Świderski ma rozległe plany, jeśli chodzi o kontynuowanie tej drogi e, powiatowej, którą obejmuje ulica, ulica Konopnickiej, drogi gminnej, przepraszam. E, Pani poseł, to jeden z tematów, o który, które miałyśmy poruszyć. Drogi, ważna sprawa, ale ważną sprawą, myślę, jest też odpoczynek i rekreacja. I tutaj docieramy do kolejnego projektu rządowego realizowanego, proszę mnie poprawić, jeśli się mylę, od ubiegłego roku, tak zwane O S Y. Co się kryje pod tym skrótem?
Jest to również bardzo ciekawy projekt realizowany przez Ministerstwo Sportu i Turystyki. To są otwarte strefy aktywności yy, skierowane do yy, mieszkańców naszego regionu, całej Polski. Yy, Dzięki temu projektowi yy, będą nasi mieszkańcy mogli aktywnie wypoczywać na otwartej przestrzeni. To są po prostu, można powiedzieć, że tak zwane siłownie, czyli nie potrzeba wchodzić w czasie jesiennym, letnim, wiosennym do siłowni, tylko te siłownie będą po prostu na otwartej przestrzeni. I to jest taki fajny projekt skierowany do całych rodzin. Całe rodziny mogą po prostu w ramach spaceru popołudniowego korzystać z takiego właśnie aktywnego wypoczynku. No i również tu przytoczę pewne cyfry, pewne liczby, w jakim zakresie już z naszego terenu gminy skorzystały. W ramach tegorocznej edycji w całej Polsce dofinansowanych zostanie około półtora tysiąca obiektów na łączną kwotę ponad pięćdziesięciu milionów. Z terenu województwa mazowieckiego, tutaj z, z terenu subregionu ciechanowskiego, wsparcie otrzymały trzydzieści dwa obiekty. Przytoczę nasze powiaty. Powiat mławski otrzymał wsparcie dla jedenastu obiektów i w tym jest Strzegowo pięć obiektów, Mława Miasto i powiat również skorzystały po jednym, Radzanów dwa obiekty, Dzierzgowo jeden i Lipowiec Kościelny jeden. Oczywiście zdecydowanym, pani redaktor, liderem jest Strzegowo.
Strzegowo, właśnie, chciałam to podkreślić. Tak, pięć obiektów, tak, wiedzie prym Strzegowo, ale Strzegowo od dawna wiedzie prym, jeśli chodzi o zdobywanie środków unijnych, prawda?
Pięć obiektów.
I nie tylko, i nie tylko unijnych.
Zdecydowanym. Mhm. Powiat ciechanowski skorzystał z tego programu i wybudował sześć obiektów. Ciechanów gmina, Glinojeck, Ojrzeń, Opinogóra i Gołymin. Również powiat żuromiński, dwa obiekty, konkretnie w mieście Żurominie. Także zachęcam, zachęcam samorządowców również, aby zainteresowali się tym programem, wchodzili na stronę ministerialną, w jaki sposób można korzystać z tego funduszu, jakie wsparcie mogą uzyskać. Poza tym zachęcam również do realizacji innych programów, bo są pieniądze też na budowę dużych obiektów sportowych i tutaj, jeżeli chodzi o Mławę, to również burmistrz się interesuje. Wspieram go w tych działaniach takim pięk-, no, nowym obiektem sportowym, który będzie nastawiony na działania lekkoatletyczne. Redaktor na wypoczynek.
Może by się przydał projekt rządowy jakichś ścieżek rowerowych. Powiem, że to też jest taka bardzo pożądana przez mieszkańców e, infrastruktura.
Pani redaktor, o tym rozmawiamy i myślę, że W następnych, przyszłych latach tego typu projekt również będzie rozważony i poddany do realizacji, bo to są bardzo ciekawe też no, takie aspekty, z których na pewno y, korzystaliby mieszkańcy, a przy tym no, mniej osób korzystałoby z ruchu y, drogowego, samochodowego.
Pani poseł, czas nam się powoli kończy. Jeszcze krótko o ważnych zmianach wprowadzonych w karcie nauczyciela. Od września nauczycieli czekają podwyżki, nie takie, o jakie zabiegali, ale będą. Na jakie kwoty mogą liczyć pedagodzy i wychowawcy?
Szanowni Państwo, od pierwszego września będzie zrealizowana podwyżka dla nauczycieli około dziesięć procent. Od stycznia e, nauczyciele otrzymali pięć procent, czyli w sumie w dwa tysiące dziewiętnastym roku podwyżka dla nauczycieli wyniesie około piętnaście procent.
Od pensji zasadniczej dodajmy. Mhm.
Tak, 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 tak. Oprócz tego wprowadziliśmy minimalne wynagrodzenie, to znaczy minimalny dodatek za wychowawstwo w wysokości trzysta złotych. Oczywiście samorządy mogą znacznie więcej przyznać tych środków, ale na pewno nie mniej jak trzysta złotych. Poza tym jest też bardzo ważny aspekt, na który zwróciliśmy uwagę, to są umowy o pracę. Nauczyciel, który rozpoczyna pracę w tym zawodzie, otrzymuje umowę na czas określony, na jeden rok. I taką umowę może mieć maksymalnie do trzydziestu sześciu miesięcy. Po trzydziestu sześciu miesiącach obowiązkiem pracodawcy jest zawrzeć z pracownikiem umowę na czas nieokreślony. To jest bardzo ważne, ponieważ zwiększa taką stabilizację um, pracy w zawodzie nauczyciela. I sukcesywnie będziemy starali się, ażeby ten prestiż i zawód nauczyciela zwiększać, a nauczyciele polscy zasługują na to. Jak najbardziej najważniejszy w procesie wychowania i kształcenia jest uczeń, ale nauczyciel, który jest dobrze uposażony, na pewno wtedy jest zadowolony, a to z pewnością wpływa na jakość kształcenia i wychowania. I bardzo, bardzo chciałabym, żeby nasi polscy nauczyciele byli docenieni, a my z każdym rokiem będziemy chcieli jak najwięcej, żeby No, cała sfera budżetowa, nie tylko nauczyciele. Jeżeli, jeżeli będzie dochód państwa wzrastał, jeżeli będziemy bogatszym państwem, no to wtedy i pracownicy z budżetówki będą lepiej opłacani. No a w tym gro stanowią nauczyciele.
Tylko samorządowcy trochę się boją, że tak naprawdę to budżety właśnie gmin i miast dostaną po kieszeni najbardziej. Nie boi się pani, że, że samorządy po prostu nie podołają finansowo?
Pani redaktor, no tak aż nie patrzyłabym na to w ten sposób, ponieważ podwyżki dla nauczycieli są zabezpieczone w budżecie państwa.
Czyli pieniądze będą przekazane na ten cel, tak?
Tak powinno być.
Miejmy nadzieję, że tak będzie. Bardzo dziękuję za rozmowę. Przypomnę, moim gościem była poseł Prawa i Sprawiedliwości Anna Cicholska. Dziękuję.
Dziękuję również pani redaktor. Dziękuję też wszystkim radiosłuchaczom Radia siedem, także wszystkim uczniom, wszystkim nauczycielom. Życzę przede wszystkim bezpiecznych, ale też i radosnych, pogodnych wakacji. Wracajcie szczęśliwi, zadowoleni do szkoły, pełni optymizmu i uśmiechnięci. Dziękuję.
Dziękuję, do usłyszenia. Urszula Adamczyk.
Subskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Radio siedem.